Hej, z tej strony Karolina i witam się z Wami na kanale Niegrzeczne Książki, na którym każda niegrzeczna czytelniczka może się poczuć jak w domu. Jeśli lubicie romansy, erotyki, to to miejsce jest właśnie dla Was. Jak wiecie, na naszym kanale istnieje seria o książkach z motywem. Mówiłyśmy już o książkach z motywem mafii, a także książkach z motywem Hate to Love. Oczywiście linki do tych filmów, jeśli jesteście zainteresowane, zostawię na dole w opisie. Dzisiaj przyszedł czas na motyw sportowców. Doskonale wiem, że uwielbiacie taki motyw, lubicie tą adrenalinę, sport, a także y, samych mężczyzn, którzy te sporty uprawiają. Dlatego wybrałyśmy kilka książek, troszkę tych starszych, trochę nowszych, tak żeby każdy mógł znaleźć coś dla siebie i właśnie o nich dzisiaj porozmawiamy. Nie da się omówić wszystkich książek z tym motywem, jest ich naprawdę bardzo dużo, dlatego wybrałyśmy tylko kilka, a jeśli jakichś książek według Was tutaj brakuje, to koniecznie napiszcie o tym w komentarzu i polećcie coś innym niegrzecznym czytelniczkom. Zacznijmy od pierwszej książki, od książki vi keeland pod tytułem Gracz. Poznajemy tutaj Brodiego Eastona, który jest typowym graczem, zarówno dosłownie, jak i w przenośni. Mamy też bohaterkę Delilah, która jest sportową dziennikarką. Para spotyka się po raz pierwszy w męskiej szatni i Brody, jak to Brody, całkowicie zaskakuje dziewczynę, zrzucając z siebie ręcznik. Jak możemy się domyślać, znajomość <laughs> zaczęta właśnie w taki sposób może się skończyć bardzo różnie i wszystkie fanki sportowych romansów będą zachwycone, bo pomiędzy bohaterami aż iskrzy. Motyw sportowców znajdziemy też w książce Pretty Reckless, a także w drugim tomie tej serii Broken Knight. Broken Knight będzie miał premierę w kwietniu. O Pretty Reckless opowiadałam już kilka razy na tym kanale. Jestem prawie pewna, że już czytałyście tą książkę, a jeśli nie, to to jest dobry moment, żeby właśnie ją nadrobić przed premierą Broken Knight. I w Broken Knight mamy dwójkę bohaterów. Mamy Lunę i Knighta. Luna jest słodką, niewinną dziewczyną, która w tym wszystkim jest dosyć fałszywa, bo tak naprawdę jej prawdziwe ja bardzo różni się od tego, co pokazuje na zewnątrz. Knight jest uwielbianym futbolistą, jest śmieszny, jest śmiały i powala każdą kobietę na kolana jednym spojrzeniem, natomiast jego oczy są skierowane właśnie na Lunę. Żeby dowiedzieć się, co będzie się działo między tą parą, koniecznie sięgnijcie po Broken Knight. Chyba nikogo tutaj nie zdziwię, jeśli pokażę Racera Katie Evans. Myślę, że gdybym się spytała, jaka jest wasza ulubiona książka z motywem sportowców, Powiedziałybyście prawie jednogłośnie, że to jest właśnie Racer. Rodzicom tego chłopaka nawet nie przyszło do głowy, że nadając mu właśnie takie imię, w pewien sposób wyznaczą ścieżkę jego kariery. Chłopak pokochał wyścigi, ten zastrzyk adrenaliny, tą prędkość, którą osiągał siedząc za kółkiem i dzięki temu stał się jednym z najszybszych kierowców wyścigowych. Poznaje tutaj Lenę i między tą dwójką zacznie się prawdziwa gra uczuć i pożądania. Jestem pewna, że jak już ją czytałyście, to byłyście zachwycone, a jeśli nie czytałyście, to to jest dobry moment, żeby nadrobić Racera. Motywem sportowców mamy też książkę Bromance, Klub Książki. Tutaj poznajemy parę, małżeństwo, które nie do końca się ze sobą dogaduje. Między tą parą jest ogromny problem z komunikacją, dlatego chłopak postanawia sięgnąć po radę chłopaków ze swojej drużyny, jak od nowa rozpalić tą miłość, to pożądanie między nim i żoną, jak właściwie odpowiednio zająć się kobietą i sprawić, że ta będzie szczęśliwa. Jest to yy, prześmieszna książka, która naprawdę będzie Was wciągać od pierwszych stron i będziecie po prostu trzymać kciuki, żeby wszystko dobrze się skończyło dla tych bohaterów. Coś bardzo gorącego, mimo tego, że klimat jest zimny. Droga na szczyt cztery na pięć e, płomieni w skali hot level. Poznajemy tutaj parę, Liwię i Daniela, którzy mają plan zdobyć Mount Everest. Jeśli lubicie książki, gdzie motywem jest właśnie wspinaczka i to taka bardzo ekstremalna, to to jest książka idealna dla Was. Oczywiście nie mogło zabraknąć kolejnych książek vi keeland, czyli serii M M A Fighter. Pierwszy tom to Walka, później mamy Szansę i Przebaczenie. Niestety walki nie mogłam znaleźć na swojej niegrzecznej półce, dlatego tutaj wkleiłam okładkę. Poznajemy tutaj Nico i El. On jest profesjonalnym fighterem, ale ta walka dla niego ma podwójne znaczenie. To dosłowne i to metaforyczne, ponieważ mężczyzna musi walczyć ze samym sobą. Ona prowadzi spokojne, ułożone, właściwie dosyć nudne życie. Mężczyzna, z którym się związała, nie dostarcza jej takich emocji, jakich by chciała, nie sprawia, że mocniej bije jej serce i wszystko ma się zmienić, kiedy ta dwójka się ze sobą spotka. Wszystko obróci się o sto osiemdziesiąt stopni. Nie mogłoby tu też zabraknąć tych e, trzech panów z serii Jak poderwać drania. Pierwszy tom to Sebastian. Poznajemy tutaj Sebastiana, który jest zapaśnikiem, a także Jameson, dziewczynę, która jest ułożoną uczennicą i ta dwójka zaczyna bliżej się poznawać przez pewien zakład. Okaże się jednak, że nie wszystko idzie zgodnie z planem I gdy w grę zaczynają wchodzić uczucia, wszystko staje się o wiele bardziej skomplikowane. Mamy też serię Eve Jagger, Sexy Bastard i pierwszy tom to Hard. Ryder jest silnym, aroganckim mężczyzną, który jest królem życia w Atlancie, szczególnie tego nocnego życia. Na co dzień jest właścicielem klubu nocnego, a po godzinach zarządza podziemnym ringiem. Na jego drodze pojawia się Cassie, a jedyne, o czym marzy dziewczyna, to uciec i zapomnieć o swojej przeszłości. Między tą dwójką zostaje zawiązany niebezpieczny układ, a żeby poznać, co będzie dalej, jak to wszystko się potoczy, musicie koniecznie przeczytać Hard. Dajcie koniecznie znać, jakie książki czytałyście z tych, o których dzisiaj mówiłam, które Wam się podobały i o których nie mówiłam i które również Wam się podobały. Stwórzmy taką długą, długą listę poleceń dla osób, które właśnie szukają książek z tym motywem. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Koniecznie wpadnijcie na nasze pozostałe social media, na Instagram, Facebook, na grupę na Facebooku i pamiętajcie, czytajcie zawsze bez cienia wstydu.